Hejka widzowie, nagrywamy filmik z slime'ami. Robienia slime'ów. Mam tu mega wielki zestaw. Otwieramy. Patrzcie na to. Oj, ja cię kręcę. To jest sporo. Tu mam takie dodatki. Tu też. Tu na ozdobę jakieś kubeczki. No i kolejne kuleczki. To zaczynamy. Dobra, to zaczniemy od, od takiego niebieskiego, strasznie ładny. O, był otwarty nawet. Okej. To weźmiemy sobie tu. Dobra, czekajcie. Zaraz wam pokażę takie, no dodatki, jakie zrobiłam. Dobra widzowie, mam już tyle. Mam takiego delfinka i ogonek. Chyba to delfin, ale tak. Weźmiemy sobie niebieski kolor brokatu. Patrzcie, jakich to mini jest w buteleczkach szklanych. To będę miała kiedyś. Wow, troszkę dużo tego nasypałam. No ale cóż, trzeba, żeby był brokatowy. Dobra, to rozmarowujemy naokoło. No przecież musi być brokat. Hello. Mój palec. Dobra, na razie tak się prezentuje. Widzimy się zaraz, jak zasypię. Albo dobra. To już sypię bez cięcia. U, wysypało się troszkę. Albo wiecie, chyba bez tych y, właśnie kuleczek. No bez. Kilka ich będzie, dobra? I dobra. Tak się, ups, tak się prezentuje. I musimy wyciągnąć to, bo będzie mega twardy ten slime. Wow. Nic się nie stało. Dobra. Jaki fajny dotyk ma przez tego, przez ten brokat. O ja, widzowie, nigdy nie miałam aż takiego fajnego zestawu z slime'ami.
Zaraz pokażę wam coś. Ups. Chciałam właśnie wam pokazać. I patrzcie teraz. Dobra, bierzemy się za kolejnego. Dobra, teraz weźmiemy jakiś sobie na przykład... A na przykład takiego czerwonego. Upsi. Tu będą potrzebne nam nożyczki, bo jest folia. Najgorszy wróg zabawy. Mam lekki katar, bo... Yy, no bo odrobinę jestem przeziębiona. Tak leciutko bardzo. Dałam z poprzedniego slajmika, ale dobra. To bierzemy nożyczki i wbijamy do niego. Dobra. Uff. Dobra. Otwarty. Tak? Otwarty. Tak, nie ma już folii. To dodamy sobie a czerwony brokat. No, bo chcemy, żeby było brokatowe. To się tak odkręca i się otwiera. I tu mam. Patrzcie, jak mało brokatu zostało. A! Dobra, rozsmarowujemy. Miziu, piziu, miziu, miziu. Nie wiem, co ja gadam. Dobra. Dajemy takie wisienki, idealnie będzie pasować. Fiu. Plup. Yy, damy jakieś owocki. Ale patrzcie, jakie mini. Ups, prawie wysypały się. <laughs> I zaraz zrobimy deser, deser lodowy z tych mini, z tych slime'ów, bo to są do tego właśnie takie kubeczki. Nie no, chyba już wystarczy, albo jeszcze tak dwie kulki białe. Nie no, więcej odrobiny. O. O Jezu, ale po prostu wciągam. Dobra. To wyciągam wisienkę. Lub. Troszkę mam tu syf już naokoło. O.
Czekajcie, wyciągnę go jakoś. Spróbuję. I pozdrawiam mojego chrzestnego y, Pawła, bo od niego to dostałam. I bardzo mu dziękuję. Jeszcze nigdy nie miałam aż takiego super zestawu po prostu. Za to mu bardzo dziękuję. Dobra, robimy kolejnego. Dobra, y, otwieramy teraz przeźroczystego. Ten akurat nie ma foliki, to dziwne, ale patrzcie, jakie ma bąbelki w środku. Wow. Dobra, to do niego będzie taki cały ogonek. A może nawet taki szkieleciek. Okej. Okay. <gasps> Mam pomysł, widzowie. Zaraz zobaczycie. Patrzcie, widzowie. Slime w środku slajma. Okej. Ciekawie się robi. To tu nie. To czekajcie, to może najpierw czymś posypiemy go. Jaki chcemy go? Jakiego? Patrzcie, jaki ładny kolor. Zaraz wam, wam pokażę. Dobra, widzowie, patrzcie. Wow. Dobra. Mm, ale ten, ten kubeczek się mocno wbił. Czekajcie, jak go wyciągnę. Dobra, wyciągłam. Oraz ogon jest brokatu, ale patrzcie. Jak na tych filmach takich. Kurczę, brokat się wysypał. Patrzcie, widzowie, yeah. Dobra. Na dzisiaj to już koniec. Pa!